Dobra, GG, jestem. Live odpalony.
400, ej, 450 tysięcy za takie coś.
No to nie sprzedawaj, zostaw to.
To co z tym zrobić?
Nie sprzedawaj.
Dobra.
Ja muszę sobie odpalić jeszcze <laughs> czat, ten, żeby czytać.
No to z mojej farmy.
Uuu, 541 subików.
Jutro jest technika?
Słychać mnie? Dobra, słychać mnie chyba na live'ie. Tak, tylko za cicho. A teraz? Dobra, teraz niedobrze słychać. No, możesz się odciszyć. Odcisz się. Odcisz się.
No.
Dobra. O Jezu święty. Co by tu robić? Sobie coś kupimy może. Ale nie ma nic ciekawego. A ty możesz gadać przecież. Halo.
Halo.
No co?
W ogóle wiesz, że mam papryczkę?
No ja też. Też mam papryczkę. Tabliczka.
Może ktoś wbije na live wreszcie. Przydałoby się, bo tak nudno.
Złota papryczka? O.
I'm you. I am you are.
Ile papryczki kosztują takie jakby w miarę
Nie wiem, bo jak to musisz mieć pełno tych papryczek, żeby cokolwiek zarobić, bo jak tak sobie pójdziesz.
z aurą? A aurą chyba.
Stacy jest. Dobra, sobie tu zasadzam dragon fruita. Gdzie jest mój watering can? Gdzie jest? O, tu jest. O, trochę dużo tego.
To jeszcze?
O, już ma 19%, bo go się podlało.
Aha, dobra, bo pomyliłem farmę. Mamy obok siebie farmę. Zupi. Ej. Patrz, co niosę.
Dobra, to ja sobie chwileczkę poawczę, ale jak coś, to widzowie możecie coś pisać.
Ej, bo ja drugie sianko będę mieć za 20, 13 minut, jak uzbieram. To jest 6, D. O, mango. Mango, mango, mango. Du, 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 du. O, sorry. To, czekaj, bo coś mi walnęło w ogródek.
Burza jest.
Albo burza jest.
Halo, no. Na razie przepisuję coś.
Jestem.
Dobra. Tylko na razie ja nie mogę na ten gadać na kamerce, bo mam procent mam. Ale typ ma ogródek, mu się grzyby świecą. Co ty tu masz? Ja ci coś ukradnę, typie. Co ty tu masz? O, jaki grzyb.
A grzyby są <clears throat> ciężkie do zdobycia?
Ja mam grzyby, w sumie to miałem. <laughs>
No wiem, że miałeś.
I to jeszcze jakiego grzyba?
Nawet go niosłeś. O kurde, patrz, jak wszystko mi się świeci w moim ogródku.
Dobra, wszystko działa.
To mi świeci, to mi świeci, to mi świeci. A jak się robi lepiej te live'y z Grow a Garden czy z Fortnite?
Z czego się lepiej robi z obu, bo nigdy w sumie to nie robiłem z tego, z Growa, więc zobaczymy, jak będzie. Na razie 0 osób, bo w sumie to nikt nie chce z Growa pewnie.
Sprzedać. Kurde. Nie kradnij mi listą.
Rabuś, nie kradnij. A ile ten typ ma? On ma 1,2 miliona, to nie powinien być aż taki bogaty.
Ej, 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 dostałem 15 milionów.
No to dobrze. A ja
Ej, a co oznaczają takie jakby brązowo-jasne kokonoty?
idę typowi coś zakosić. O, ty masz dla mnie tutaj fajne mango, typie.
Co? Mango, mango, mango.
Nie, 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 chcę to, świecące.
Mango. O chłopie, super jumpa zrobiłem, patrz. Patrz. Kurde. Chłopie, w moim ogródku takiego super Jumpa zrobiłem. Kupię, że piecek był na górze. Tak takiego jakby. Że tam skoczyłem. O! Słabo takiego. Muszę zebrać wszystko świecące, żebym miał. O kurczę, papryczka mi tak wyrosła. Dobra, nice. Papryczka na Dragon Fruicie mi robi. A kakao na tym beanstalku. Ty. Lucky Harvest you vote. O kurde. Co ja mam, co ja mam, co ja mam? Czy z beanstalka? Tu. Tu.
Tri paluski, tripa, tripa, luski, tripa, luski, tripa, tripa, luski, tripa, tripa, tripa.
Abusz, babusz.
Hawosz, babosz, Coca-Cola.
Typowy Tobi. Co robisz, jak policjant ci ten, <laughs> wiesz, coś mówił o policji, wiesz.
Nie, dobra, żegnam widzowie, bo nikogo nie ma, to nie ma sensu tego live'a robić.